Obornicki Szlak Tajemnic to nowa oferta promocyjna gminy Oborniki. Składają się na nią 32 tablice informacyjne i strona internetowa, na której możemy przeczytać, a także odsłuchać wszystkie zamieszczone informacje.
Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj specjalnie dla Kameralna TV opowiem Wam o projekcie, który jest realizowany przez Biuro Promocji i Sportu Urzędu Miejskiego w Obornikach. Projekt ten jest ściśle związany z turystyką w naszym mieście i może na początku trzeba sobie zadać takie pytanie, czy Oborniki to miasto turystyczne. No oczywiście nie jesteśmy Zakopanem, nie jesteśmy Kołobrzegiem, ale mamy swoje tajemnice, mamy swoje miejsca, mamy swoje zabytki, mamy również swoją bogatą historię, no i wielu ciekawych mieszkańców. I w związku z tym postanowiliśmy na bazie szlaku historyczno-edukacyjnego, który powstał w 2011 roku, przygotować zupełnie nową jakość, jeśli chodzi o szlak turystyczny. Nazwaliśmy ten szlak Obornickim Szlakiem Tajemnic. I powiem w skrócie, na czym ten projekt będzie polegał. Przede wszystkim mamy w mieście 32 tablice, w tym są tablice duże i tablice mniejsze. Na tych tablicach już pojawiły się nowe treści, które informują o historii danego miejsca, informują również o ciekawych wydarzeniach i również prezentują grafiki danych obiektów, ale to nie wszystko. Każdy, kto stanie przed taką tablicą, oprócz tego, że przeczyta to, co się na niej znajduje, będzie mógł za pomocą swojego smartfona i QR kodu, który jest umieszczony na tej tablicy, przenieść się na specjalnie przygotowaną stronę internetową, na której zamieściliśmy wiele treści, których nie znajdziecie na tablicy, a przede wszystkim będą również tłumaczenia na język angielski, na język niemiecki, jak również będzie opcja czytania dla osób słabowidzących. Mamy nadzieję, że ta nasza propozycja szlaku obornickich tajemnic spodoba się nie tylko turystom, którzy gdzieś tutaj przejazdem czy na dłużej będą w naszym mieście, ale również naszym mieszkańcom, ponieważ ważne jest to, żeby tą historię naszą propagować, żeby pogłębiać wiedzę na temat tego, co w naszym mieście się znajduje, co w naszym mieście się działo. W tej chwili już dobiega końca przygotowanie strony internetowej, jak i przygotowanie treści na tablicach i myślę, że dosłownie już za kilkanaście dni będziemy mogli z radością ogłosić, że szlak tajemnic już czeka na turystów, czeka na mieszkańców i mam nadzieję, że spotka się z Waszym ciepłym i pozytywnym odbiorem. W takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić na Obornicki Szlak Tajemnic.